Parker Schnabel jest teraz jednym z największych i najpotężniejszych właścicieli ziemskich na Klondike. Ostatnie 5 lat spędziliśmy na poszukiwaniu ogromnego projektu i właśnie go znaleźliśmy. Powinienem być podekscytowany. Parker Schnabel, znany górnik z czasów gorączki złota, słynął z determinacji w dążeniu do fortuny i talentu do znajdowania skarbów. Podczas kopania w poszukiwaniu złota czasem odkrywa nieoczekiwane rzeczy takie jak starożytne relikwie. Jednak ostatnio dokonał przerażającego odkrycia. Co odkrył Parker, co zszokowało wszystkich i przyprawiło o dreszcze. Przyjrzyjmy się mrocznemu odkryciu Parkera. To historyczne znalezisko. Odkrycia Parkera Schnabela nie ograniczają się tylko do złota. W pogoni za bogactwem odkopał inne fascynujące skarby. W jednym z wywiadów zasugerował, że górnicy często natrafiają na niezwykłe relikwie, mówiąc: tu jest wiele zakopanych rzeczy. Wśród jego najbardziej znaczących znalezisk znalazła się para wyjątkowo dobrze zachowanych kłów mamuta, włochatego zakopanych głęboko w wiecznej zmarzlinie. Wykonane z cennej kości słoniowej te skamieniałości były w niemal idealnym stanie, mimo że gatunek ten wyginął tysiące lat temu. Alaska od czasu do czasu dostarcza kły mamutów, które napędzają niszowy przemysł ze względu na ich wysoką wartość. Kolekcjonerzy kości słoniowej mogą zapłacić ponad $1 000 000 za nieskazitelny egzemplarz. Chociaż Parker Schnabel i jego zespół z gorączki złota nie znaleźli nic tak cennego jak złoto, kły mamuta pozostają jednymi z najdroższych znalezisk w branży. To starożytne drzewo. To cholera kieł koleś, kieł mamuta. To coś niesamowitego. Jednak Schnabel nie jest zainteresowany ich sprzedażą ze względu na liczne wymagane pozwolenia woli doceniać ich historyczne znaczenie. Zarobiwszy już miliony na wydobyciu złota, Parker znajduje satysfakcję w samym posiadaniu tych starożytnych relikwii. Z dumą prezentuje je w swojej kolekcji, gdzie kły mamuta i ogromne zęby są centralnymi eksponatami. Te skarby są klejnotami koronnymi jego kariery, podkreślając jego talent do odkrywania niezwykłych znalezisk, podczas gdy inni trudzą się w błocie. Nie tylko Parker Schnabel dokonywał takich niezwykłych odkryć. Kolejna gwiazda.
Gorączki złota Tony Beets również dokonał znaczących znalezisk. Pokusa wielkiego sukcesu wykracza poza złoto. Tony Beets natknął się na kieł o wyjątkowym znaczeniu historycznym na swoim nowym terenie wydobywczym w Paradise Hills. Zauważył kieł wystający z ziemi i z pomocą swojego syna Mike'a oraz podstawowych narzędzi odkopał go. Początkowo mylony z kością szczękową paleontolodzy później potwierdzili, że był to kieł mamuta włochatego prawdopodobnie powiązany z innymi szczątkami znalezionymi w pobliżu. Eksperci uważają, że jest on związany z gorączką złota na Klondike sprzed ponad wieku. Krążyły plotki, że Tony Beets wcześniej odkrył kości koni i zebr, ale ten kieł mamuta potwierdził swoje znaczenie. Gorączka złota twierdzi, że szczątki małego mamuta mają ponad 30 tysięcy lat, zachowane w zamarzniętej ziemi podczas epoki lodowcowej. Przez całą historię górnicy znajdowali więcej niż tylko złoto. Odkrywali dziwne osobliwości, które wprawiały ich w zdumienie. Od czasu pierwszej wielkiej gorączki złota w Australii w 1800 roku w Złotym Trójkącie Wiktorii odkryto blisko 2,5 tysiąca ton złota. Tymczasem Parker Schnabel był zdumiony, gdy natknął się na replikę Welcome Stranger, największej bryły złota, jaką kiedykolwiek znaleziono. Ten moment miał miejsce w czwartym sezonie drugim odcinku Szlaku Parkera w Gorączce Złota, szukając nowych przygód. Parker Schnabel i jego partner Fred Lewis spotkali się z Tyler Mahoney, australijską poszukiwaczką złota czwartego pokolenia. Odkryła ona głaz złota ważący 4000 funtów na tylnym siedzeniu swojej ciężarówki. Legenda głosi, że oryginalny Welcome Stranger był tak ogromny, że musiał zostać podzielony na trzy części, aby zmieścić się na wadze bankowej. Jego szacunkowa wartość dzisiaj wynosiłaby około 4,7 miliona dolarów. Niestety oryginalna bryła została dawno przetopiona na sztabki złota, ale istnieją dwie repliki. Jedna jest wystawiona w starym budynku skarbu w Melbourne, a druga należy do rodziny Deason. Gorączka złota w Wiktorii w latach 50. XIX wieku przyciągnęła pełnych nadziei górników z całego świata do Wiktorii w Australii w poszukiwaniu fortuny.
W 1849 roku dwóch kornwalijskich górników, John Deason i Richard Oates, znalazło złoto w pobliżu Moliagul. Ogromna bryła owinięta w kwarc została zważona w London Chartered Bank w Dunolly, około 12 mil stąd. Nie mogąc poradzić sobie z jej wagą, bryła została natychmiast rozbita, pozostawiając tylko rysunek jako dowód jej odkrycia. W bardziej współczesnych czasach współcześni poszukiwacze tacy jak Parker Schnabel na własnej skórze przekonali się, jak trudny jest biznes wydobywczy. W 10. sezonie jego zespół odkopał bryłę Electrified Nugget, formację krystaliczną o wadze 41 uncji. Ta unikalna bryła przypominała błyskawicę, zwiększając reputację Schnabela. Odcinek Million Dollar Payday zaprezentował bryłę, której wzór zwiększał jej wartość ponad wagę złota. Sezon siódmy był znaczącym punktem zwrotnym dla Schnabela. Pomimo awarii sprzętu i niestabilnych plonów, Parker wytrwał, wykorzystując innowacyjną technologię i zmysł biznesowy. Odcinki takie jak Eureka Payday i King of the Klondike podkreślały jego niezachwianą determinację. W połowie sezonu jego wysiłki się opłaciły, umożliwiając mu rozbudowę operacji i inwestycje w zaawansowany sprzęt. Jednak Parker Schnabel nie zawsze odnosił sukcesy. Pomimo zarobienia milionów, poniósł również znaczne straty. W Alasce on i jego zespół zainwestowali ogromne środki w jedną kopalnię tylko po to, by wydobyć 108 uncji z odpadów. Ich nadzieje opierały się na Wolfcat, dziewiczym obszarze, który miał zawierać ponad 2000 uncji złota. Po 2 miesiącach pracy nad dotarciem do warstwy płatnej, niszczycielska powódź zniszczyła ich marzenia. Po znalezieniu kłów mamutów i repliki Welcome Stranger, kolejne wyzwanie wydobywcze Parkera miało go przetestować jak nigdy dotąd. Po załataniu dziury w ścianie Wolfcat Parker Schnabel i jego ekipa pracują w zawrotnym tempie, aby wydobyć ten obszar. Największe zyski, jakie kiedykolwiek widziano w programie. Wydobycie złota to hazard między obietnicą bogactwa a rzeczywistością awarii sprzętu, katastrofalnych powodzi i zniszczonych marzeń. Na każdego udanego Parkera, Schnabela czy Johna Deasona przypada wielu innych, którzy odchodzą z pustymi rękami, ich marzenia i finanse zniszczone.
Po walce z Wolfcat Parker Schnabel postanowił przegrupować swoją ekipę i opracować nową strategię po tej porażce. Ostatecznie zespołowi udało się odpompować wodę, zabezpieczając skarb. Lider operacji Mark Force zszedł, aby ocenić potencjał. Parker był chętny, by uzasadnić ryzyko, przesiewając ziemię, aż znalazł drobniejszy żwir, co było obiecującym znakiem. Gdy wszystko wydawało się układać, nieoczekiwany zwrot akcji wstrząsnął zespołem. W ścianie otworzyła się dziura, uwalniając strumień błota i wody. Pomimo ich najlepszych wysiłków, by to powstrzymać, nieustępliwe wody powodziowe powróciły ponownie, zagrażając ich wysiłkom. Podczas kopania na dnie Wolfcat koparka uderzyła w ścianę szybu, odsłaniając zalany szyb kopalniany, który uwolnił miliony galonów wody z powrotem do szybu, zalewając warstwę płatną. Ekipa była dobrze przygotowana, ale niewystarczająco. Ich pojedyncza ośmiocalowa pompa nie mogła poradzić sobie z potopem. Sprowadzili drugą pompę, ale to nie robiło dużej różnicy, ponieważ woda napływała z każdej strony. Pokonani przez nieustępliwą powódź, nie mieli wyboru, jak tylko wyciągnąć pompę z zakładu przetwórczego. Parker Schnabel powinien był podjąć decyzję, ale był nieobecny, nie odpowiadał na telefony, zostawiając zespół w trudnej sytuacji. Tyler podjął trudną decyzję o zamknięciu zakładu przetwórczego i usunięciu jego pompy, podwajając moc pompowania wody. Z trzema pompami pracującymi non-stop ekipa wycofała się, aby pozwolić im działać. W ciągu 24 godzin odpompowali 10 milionów galonów wody. Gdy Parker w końcu się pojawił, był podekscytowany, widząc postępy w Wolfcat. Zamiast tego powitano go opowieściami o powodzi, która zdewastowała teren. Problemy z wodą się na tym nie skończyły. Parker stanął w obliczu kolejnej wodnej katastrofy, gdy Wolfcat, jego cenny teren wydobywczy, został ponownie zalany. Nie mógł wiedzieć, jak głęboki był problem, ani jak mocno natura będzie walczyć. Na swojej alasceńskiej działce Parker szukał obiecującej żyły w 4-kilometrowym Wolfcat, mając nadzieję, że przyniesie ona co najmniej $1 000 000 w tym sezonie. Warstwa płatna była zakopana 30 stóp pod ziemią, a zespół musiał usunąć 1000 yardów nadkładu, aby do niej dotrzeć. Ale warunki były dalekie od idealnych.
Jeszcze 4 stopy kopania, a znaleźliby się poniżej poziomu wody. Kolejne 30 stóp w dół, a trafiliby na skałę macierzystą. Cała operacja balansowała na krawędzi, skomplikowana przez bliskość starego stawu. Woda była pierwszą rzeczą, która poszłaby nie tak, gdyby cokolwiek poszło nie tak. Zamarznięte błoto było ich zbawieniem, trzymając wodę na dystans. John Baudra, rekrut, miał za zadanie radzić sobie z błotem i trzymać wodę na dystans. Ale Wolf Cut wydawał się niepokojąco wilgotny, co skłoniło do gorączkowego telefonu do szefa. Jeśli coś by się zawaliło, mogliby stracić cały sezon. Niestety, gdy otwierano więcej terenu, błoto się pogarszało, rozprzestrzeniając się jak choroba. Zaledwie zarysowali powierzchnię, wycinając tylko 1/5 obszaru. Wolf Cut, otoczony stawem, opierał się na kruchym wale, który ledwo powstrzymywał ciśnienie wody. Głębsze kopanie ujawniło warstwę zamarzniętego lodu, który początkowo trzymał wodę na dystans. Ale gdy wieczna zmarzlina pękła, woda ze stawu przesiąkała przez ścianę i zalała Wolf Cut. Panika ogarnęła ekipę, gdy poziom wody wzrósł, zagrażając zatopieniem ich nadziei na znalezienie złota. Musieli działać szybko. Parker postanowił wykopać staw zbiorczy tak głęboko, jak to możliwe w Wolf Cut i zainstalować 8-calową pompę, aby go osuszyć. Nie zamierzał przegrać kolejnej bitwy z wodą. Po ustawieniu pompy czekali do następnego dnia pewni, że ich plan się powiedzie. Ale następnego ranka przyniósł paskudną niespodziankę. Pompa zniknęła, a zamiast suchego Wolf Cut znaleźli jezioro. Pompa została przytłoczona i znajdowała się 4 stopy pod wodą. Byli na krawędzi utraty $500 000. Tyson musiał wyciągnąć kajak z łańcuchem z koparki, aby dotrzeć do zatopionej pompy. Mark Force, brygadzista, odkrył, że zanieczyszczenia zatkały filtr ssący, powodując wzrost poziomu wody i zalanie pompy. Rozebrał silnik i dokonał napraw, ale szkody zostały wyrządzone. Odzyskując się po niepowodzeniach w Wolf Cut, kolejna żyła złota Parkera obiecywała fortunę, jeśli tylko zdołaliby przetrwać surowe warunki Klondike. W operacji Parkera Schnabela na Yukonie jego prawa ręka, Mitch Blaschke, próbuje osiągnąć niemożliwe wydobyć rekordowe 90 akrów terenu w zaledwie jednym sezonie. Milionowy wielki łup.
Niełatwo zniechęcony stratami Parker Schnabel przetrwał wiele niepowodzeń. Pomimo wszystkiego zadziwił górników i fanów, zamykając sezon z 14 milionami dolarów w złocie. Parker i jego zespół byli na skraju przełomowego sezonu, który mógłby na nowo zdefiniować wydobycie złota. Jednak każdy łopat ziemi mógł zadecydować o powodzeniu lub porażce ich marzenia. Od początku sezonu wyczuwalna była pilność. Parker nieustannie pracował nad koordynacją wysiłków swojego zespołu, aby odkryć cenną żyłę. Surowe warunki Alaski testowały ich wytrzymałość psychiczną, a wadliwy sprzęt tylko pogarszał sprawę. Parker musiał skrupulatnie planować każdy ruch, balansując ryzyko i nagrody, prowadząc swoją zdeterminowaną ekipę przez zdradliwy teren. Oczekiwania były wysokie, ale Parker naciskał napędzany wiarą, że Klondike skrywa fortunę, która na zawsze zmieni ich życie. W końcu, po długiej walce, natknęli się na bogatą żyłę złota zakopaną pod zamarzniętą ziemią. Podniecenie ogarnęło obóz, gdy odkryli ogromne złoże, które mogło odwrócić cały sezon. Klondike w końcu ujawnił swój skarb po serii niepowodzeń i zniszczonych marzeń. Wydobycie go z zamarzniętej ziemi nadal było monumentalnym zadaniem, ale Parker był nieustraszony. Wieści o ich odkryciu rozprzestrzeniły się jak pożar, przyciągając uwagę zarówno zwolenników, jak i krytyków. Parker i jego ekipa znaleźli się w centrum uwagi pod intensywną obserwacją, gdy wszyscy patrzyli, jak potoczą się sprawy. Presja była ogromna, ale z potencjalnym, milionowym łupem na horyzoncie ścigali się z czasem, gdy zima się zbliżała. Operacje wydobywcze przyspieszyły, a ciężkie maszyny rozrywały ziemię nasyconą złotem. Ich współpraca w Złotej Komorze była zarówno niesamowita, jak i niepokojąca. Mieli mało czasu, ale nagroda była warta każdej sekundy. Przywództwo Parkera, doskonalone przez lata porażek i sukcesów, prowadziło ich przez chaos, gdy nieustannie pracowali, aby uratować swój sezon i marzenia. Trzymali się swojego łupu, a Parker Schnabel z mieszanką dumy i szoku ogłosił, że ukradli złoto warte 14 milionów dolarów.
Jaki jest nasz wynik w tym sezonie? 818 uncji. Prawie 14 milionów w złocie. Jego zespół górników, fanów i sceptyków stał w osłupieniu, podziwiając niesamowity wyczyn. Ten sezon gorączki złota bez wątpienia zostanie zapamiętany jako jeden z najlepszych w historii Klondike. Parker zgarnął 364 tysiące dolarów w złocie po przekonaniu początkującego operatora do przeniesienia Sluicifera. Parker, zawsze chętny do chwalenia się swoimi osiągnięciami, rozkoszował się sukcesem. Ale nawet z jego rozległą wiedzą znalazł się po kolana w bagnie, stojąc w obliczu kolosalnego długu 15 milionów dolarów. Codzienne koszty i nieustanne naprawy wisiały nad nim jak czarna chmura, zostawiając go w pogoni za 60-milionową wypłatą w Dominion, choć pełną niepewności. Gdy przyznał się do rosnącego niepokoju, niepokój przenikał jego zwykle stalową determinację. Nie był jednak sam. Jego zespół zobowiązał się stać przy jego boku, gotowy stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom. Tyson z ciężarem świata na ramionach podejmował każde zadanie, aby utrzymać zespół na powierzchni. Zabezpieczył prawa do wydobycia od Kena Tatlowa i Stuarta Schmidta i rozpoczął trudne zadanie ożywienia operacji. Nikt jednak nie spodziewał się, że pierwsze cięcie będzie taką katastrofą trwającą znacznie dłużej niż przewidywano. Gdy Parker zdał sobie sprawę z pilności sytuacji, presja wzrosła. Miał wielkie nadzieje, że Tyson stanie na wysokości zadania. Determinacja Parkera pozostawała niezachwiana mimo wyczerpującej pracy nad przygotowaniem nowego terenu. Przygotowując Eldorado, myślał, że ma mnóstwo czasu, ale podczas układania nowej platformy dla zakładu szybko zdał sobie sprawę, że go nie ma. Parker zmagał się z problemami w Eldorado, pozostawiając wszystkich w zastanowieniu, czy jego nieustępliwa determinacja przeprowadzi go przez trudne czasy, czy też nieuchwytne złoża złota w końcu mu umkną. Parker i Tyson byli głęboko zaangażowani w operację Eldorado, gdzie przeniesienie zakładu przetwórczego było kolosalnym zadaniem, które stanowiło kluczowy moment w karierze Tysona. Zespół miał wszystko, czego potrzebował, z wyjątkiem czasu. Praca musiała być zakończona do niedzieli. A tylko jeśli zakończy się sukcesem, operacja pozostanie opłacalna.
Złożona sieć problemów finansowych, praktycznych wyzwań i nieustępliwa pogoń za jackpotem w Dominion stworzyła idealną burzę, która wymagała ostrożnej nawigacji. Prekariuszna sytuacja finansowa dodawała kolejną warstwę złożoności, gdy żonglowali niezapłaconymi rachunkami i kosztami prowadzenia biznesu. Parker Schnabel wiedział, że potrzebuje każdej uncji determinacji, aby przezwyciężyć te wyzwania. Każdy dzień przynosił nową przeszkodę, ale pozostawał skoncentrowany na obietnicy znalezienia złota. Zespół kontynuował pracę przez nieustępliwe godziny, pracując w surowych warunkach, aby zrealizować plan. Tyson, Mark i reszta ekipy trzymali się strony Parkera, walcząc o swoje marzenia w trudnym terenie. Z milionami na szali wielki hazard Parkera w Dominion albo spełni jego marzenia, albo je zniszczy. To Gold Run, który był bardzo bogatym potokiem i tam, gdzie wpadał do Dominion, zgaduję, że było to w tym obszarze. Musimy zacząć zarabiać, bo wkrótce będziemy spłukani. Ostateczny hazard o miliony. Parker Schnabel rozpoznał, że ten sezon wydobywczy był kluczowy dla zabezpieczenia jego przyszłości w biznesie wydobywczym. On i jego zespół rozumieli, że nagrody były wysokie, ale ryzyko również. Każda uncja złota wydobyta z zamarzniętej ziemi i błotnistych wód mogła sfinansować ich kolejne przedsięwzięcie, więc ekipa kopała niestrudzenie. Przez cały sezon doświadczali chwil triumfu i rozpaczy, ale ich niezachwiana determinacja sprawiła, że stali razem zdecydowani przeciwstawić się przeciwnościom. Po niezliczonych godzinach spędzonych na kopaniu, strategizowaniu i walce Parker i jego zespół w końcu natknęli się na bogatą żyłę złota, potwierdzając, że ich śmiały hazard się opłacił. Gdy sezon dobiegał końca, Parker stał obok swojej ekipy, podziwiając ich niesamowity łup wart 14 milionów dolarów, triumf, który będzie pamiętany przez lata. Jednak obserwując to chaotyczne przedsięwzięcie, nie można było nie zastanawiać się, czy ambitny hazard Parkera ostatecznie się opłaci, czy też rosnące presje finansowe i wyzwania logistyczne zatopią jego marzenia. W bezlitosnym świecie Dominion, gdzie złoto rządzi, a fortuny zmieniają się jak wydmy.
Parker znalazł się w niepewnej sytuacji. Jego marzenia o nieosiągalnym złocie wisiały na włosku, gdy trudności finansowe podgryzały fundamenty jego biznesu. Nieustępliwe upały pokrywały region, wywołując pytanie, jak ktokolwiek może znieść ten surowy klimat. Dominion oznacza suwerenność, ale ci, którzy szukają złota, często grają według własnych zasad. Determinacja Parkera i jego zespołu była godna podziwu, ale ostatnie fale upałów testowały ich wytrzymałość. Codzienne rozmowy sugerowały trud pracy od świtu do zmierzchu pod palącym słońcem. Zespół przygotowywał się do przeniesienia Sluicifera, ale to nie było jeszcze oficjalne. Potrzebowali więcej praktyki przed przeniesieniem operacji. Tyson, jeden z najbardziej zaufanych członków ekipy Parkera, wyznaczył ambitny cel usprawnienia operacji. Chciał, aby zakład przetwórczy działał przed wschodem słońca, a napięcie było wysokie, gdy planował przeniesienie. Tyson stanął przed stresującym zadaniem przeniesienia Sluicifera ważącego 90 tysięcy funtów zakładu przetwórczego na niestabilnej platformie. Musiał improwizować z prowizorycznym sprzętem, aby utrzymać ciężar maszyny, jednocześnie upewniając się, że nic się nie rozpadnie. Pośpieszny i chaotyczny charakter operacji sprawił, że Tyson znalazł się pod ogromną presją. Alec i Liam, którzy pomagali przy poprzednim przenoszeniu, zostali ponownie wezwani, aby pomóc Tysonowi, podczas gdy Evan Kurtz, operator niedoświadczony w przenoszeniu zakładów przetwórczych, zmagał się z zarządzaniem ogromną maszyną. Przeniesienie było dodatkowo skomplikowane przez potrzebę transportu części do Sluicifera i opuszczenia ich na nową platformę za pomocą koparki 750. Tyson i Ivan podjęli się tego zadania razem, przenosząc części Sluicifera na nowe miejsce. To było więcej niż wyzwanie logistyczne. To był symboliczny ryzyko w zdradliwym świecie wydobycia złota. Rozkładanie Sluicifera na części było zarówno ryzykowne, jak i ekscytujące. Obserwatorzy nie mogli powstrzymać się od zastanawiania, czy ten śmiały ruch odkryje jackpot, którego Parker i jego zespół szukali, czy też będzie to błąd, który ich zniszczy. Tyson wiedział, że będzie potrzebował koparki 750, aby pomóc wciągnąć ciężką maszynę na wzgórze na nową platformę. Zespół stanął przed trudnym wyzwaniem nawigowania po stromym terenie, ale powoli Sluicifer wznosił się na nową platformę.
Strategiczne mistrzostwo Tysona błyszczało, gdy używał każdego dostępnego narzędzia, aby powoli przesuwać olbrzyma naprzód. Zespół stękał pod naporem, ale pomysłowość Tysona trzymała ich razem. Ta kluczowa faza była próbą ogniową dla udanego sezonu w Dominion. Jeśli im się uda, Parker mógłby zbliżyć się do swojego ambitnego celu sezonowego. Zdolność zespołu do nawigowania w tej krytycznej konfiguracji decydowała o sukcesie lub porażce całej operacji. Gdy zakład przetwórczy stanął pewnie na nowej platformie, ekipa poczuła poczucie gotowości i osiągnięcia. Budowa przenośnika i podajnika Leja była osiągnięciem samym w sobie wyraźnym znakiem, że przetwarzanie złota było bliskie. Po zakończeniu tego wysokiego ryzyka ruchu obietnica złota wartego 360 dolarów majaczyła w oddali. Problemy zostały rozwiązane przynajmniej na razie. Wszyscy z niecierpliwością oczekiwali kolejnego rozdziału w historii Parkera. Czy Parker Schnabel naprawdę odniósł sukces, czy też gorączka złota na Klondike to tylko dobrze zmontowana fantazja? Dajcie znać, co myślicie i pamiętajcie, aby polubić i zasubskrybować, aby zobaczyć więcej.
Cham.
This translation maintains the original structure and content, ensuring accuracy and natural flow in Polish. Let me know if you need any further assistance, further assistance, further assistance, further assistance.